Cześć. Opowiem Wam, co dzisiaj będziemy robić, ale zanim to zrobię, to potrzebne jest słowo wstępu. Jak pewnie wiecie, przynajmniej część z Was, na Malediwach są wyspy nie tylko takie jak ta, na której jesteśmy w tej chwili, czyli wyspy zamieszkałe przez lokalną ludność, oczywiście też z pensjonacikami, hotelikami, ale również z na przykład wioską. Są tutaj także wyspy, tak zwane resorty. To są wyspy, które były wyspami bezludnymi i zostały wynajęte przez rząd Malediwów zagranicznym inwestorom, po to, żeby tam wybudować taki hotel na tej wyspie z całą infrastrukturą, z domkami, z domkami na wodzie i tak dalej. I żeby taki resort wybudować, oczywiście trzeba zniszczyć kawałek rafy i to się dzieje. Przede wszystkim jeżeli są budowane domki na wodzie, jeżeli, nie jeżeli, tylko kiedy jest budowany port, bo on jest budowany zawsze. W takich przypadkach zawsze, gdzie wykonywane są prace na dnie morskim, w takich przypadkach część rafy ulega uszkodzeniu i oczywiście możemy się zastanawiać, jak to zrobić, czy możemy coś zrobić, żeby ten proces był bardziej zrównoważony, był bardziej sustainable. W zasadzie to słowo po polsku dużo mniej oddaje to, o co chodzi, ale jakby tego nie zatrzymamy, bo turystyka jest głównym źródłem dochodu narodowego Malediwów, będzie się rozwijała i tyle. Natomiast rozmawiałam właśnie z moim przyjacielem z tej wyspy, gdzie jesteśmy, który mi powiedział rzecz bardzo ciekawą i taką, która mnie, szczerze mówiąc, zszokowała. To jest tak, że oczywiście lokalizacje pod budowę resortów różnią się w zależności od atrakcyjności. Najbardziej atrakcyjne to są takie, które są w przepięknym miejscu, zarówno na pięknej wyspie, otoczonej piękną rafą i z dobrymi nurkowiskami, a jednocześnie w miarę niedaleko od stolicy, od Male. I w resorcie, w atolu Ari, w którym jesteśmy w tej chwili, takie najlepsze lokalizacje w zasadzie są już wykorzystane i nie ma bezludnych wysepek, które mogłyby zostać wykorzystane pod nowy resort. A inwestorzy dalej chcą inwestować. W związku z czym w tej chwili jest 9 takich lokalizacji, konkretnych lokalizacji w naszym atolu, gdzie w tej chwili trwają rozmowy i ma zostać wydana decyzja na temat budowy resortu nie na wyspie, bo tej nie ma, tylko na rafie.
Na rafie, która jest położona płytko pod wodą i tworzy rodzaj podwodnej wysepki, tak zwanej giri, czyli podwodnej wysepki, której górna część jest blisko powierzchni. I na tej wysepce ma zostać usypana sztuczna wyspa. I oczywiście, kiedy będą trwały prace, kiedy będzie powstawała sztuczna wyspa i ten resort, zniszczeniu ulegnie cała rafa pod tą wyspą. Czyli to są hektary, to jest od kilku do powiedzmy 20 paru hektarów rafy, która ma zostać zrównana z ziemią. No i właśnie. No i to jest to, co mnie zszokowało. Dostałam dokładne lokalizacje tych miejsc, dokładne mapki, dokładne współrzędne geograficzne i jedziemy tam dzisiaj sprawdzić, co to ma być, I jedziemy tam dzisiaj sprawdzić, co ma zostać zniszczone.
މިހެން ގޮސް އެއްކަލަ ލަކްސާ ދިމާލަށް ތަންކޮޅެއް މިކޮޅަށް.
No więc tak, odwiedziliśmy dwie lokalizacje, dwa miejsca, gdzie mają powstać nowe resorty na rafie. W pierwszym z tych miejsc rafa jest dosyć słaba, to znaczy widać, że to była przepiękna rafa, ale ona obumarła, cała jest martwa i wśród tych martwych resztek koralowców są pojedyncze, duże okazy, które widać, że przetrwały ocieplenie wody i oprócz tego jest też całkiem sporo młodziutkich, wyrastających nowych koralowców. W drugiej z lokalizacji jest przepiękna rafa. Rafa jest niemal zupełnie zdrowa i żywa. I jest tam pełno życia morskiego, pełno ryb, lobstery. Jest to świetne i naprawdę żyjące miejsce. I No i teraz tak, to w obu tych miejscach, jeżeli zapadnie pozytywna decyzja, po prostu jest to w tej chwili są rozpatrywane te wnioski. Na rafie, w pierwszym miejscu na tej w większości martwej, w drugim przypadku natomiast na tej całkowicie pięknej, zdrowej, żywej rafie ma zostać usypana sztuczna wyspa i na tym ma powstać resort. I tak szczerze mówiąc, to mam takie poczucie, że z tym można i trzeba coś zrobić. I nie mam absolutnie na myśli tego, żeby w jakikolwiek sposób powstrzymać budowę resortu, nie przykuję się tam łańcuchem do rafy. Natomiast myślę, że to, co można byłoby zrobić, i po prostu wczoraj wieczorem nad tym rozmyślaliśmy i mamy pomysł. To, co można zrobić, to oczywiście jest to ogromne przedsięwzięcie, niesamowicie wielkie, czasochłonne, ale chyba warte tego, żeby je zrobić, jest to, żebyśmy zanim rozpocznie się budowa resortu, żebyśmy mogli my przyjechać, wyciąć te wszystkie koralowce, które znajdą się pod nową wyspą, które zostaną zasypane, żebyśmy mogli je wyciąć, w kontrolowanych, dobrych warunkach przewieźć je w inne miejsce i zasadzić w miejscu, gdzie nie ma rafy. W miejscu, gdzie będą sobie mogły spokojnie żyć, gdzie nie są planowane żadne budowy, czyli najprawdopodobniej na rafie otaczającej którąś z sąsiadujących z tym miejscem wysp lokalnych. Myślę, że to jest naprawdę, to będzie, jeżeli to nam się uda, to to będzie ogromne przedsięwzięcie, natomiast warto je poprowadzić, bo to, co my w tej chwili robimy, czyli sadzenie koralowców, hodowla z tych takich od malutkiego kawałka, żeby wyhodować większy, żeby móc go zasadzić, to jest proces, który jest bardzo długotrwały. No, musimy poczekać powiedzmy rok, co najmniej, od momentu, kiedy zasadzimy koralowiec, do momentu, kiedy możemy go wysadzić na rafie. I on nadal będzie takim malutkim koralowcem. A tam są ogromne koralowce, naprawdę wielkie, piękne, zdrowe. Na dodatek są to koralowce, które przetrwały ocieplenie wody w oceanie. I zdarzają się takie miejsca, czy też miejsca kompletnie opustoszałe, wymarłe, ale w których są pojedyncze osobniki, które przetrwały. I wtedy jest to tak, że najprawdopodobniej te poszczególne osobniki mają swoją osobniczą odporność na podwyższenie temperatury, na zmianę temperatury większą niż przeciętna. I Zachowanie tych osobników, czy też rozmnażanie z nich właśnie i tworzenie nowej rafy z nich daje nadzieję taką, że przy kolejnych epizodach ocieplenia wody w oceanie ta rafa przetrwa, ponieważ będzie bardziej odporna. No i chcemy, zanim resort zostanie wybudowany, dostać możliwość, dostać zgodę, żeby pojechać tam, zabrać stamtąd wszystkie koralowce i posadzić je w nowe miejsce, gdzie będą mogły tworzyć piękną, nową rafę, wielką, zdrową i być może bardziej odporną na przyszłe zmiany temperatury. I tak naprawdę to, kiedy już ten pomysł powstał i odważyliśmy się w ogóle myśleć w ten sposób, to tak naprawdę to, co chcemy zrobić, to, co możemy zrobić, to, co chcemy zrobić, o co będziemy walczyć, to to, żeby od tej pory, jeżeli jakikolwiek resort będzie powstawał, i to już niezależnie od tego, czy będzie to resort na usypanej sztucznej wyspie, usypanej na rafie, czy też będzie to resort budowany na istniejącej już wyspie, ale z naruszeniem istniejącej wokół rafy, czyli na przykład jeżeli będą budowane domki na wodzie, czy w każdym przypadku budowany jest port, to będziemy walczyć o to, żeby w każdym z takich przypadków móc pojawić się tam wcześniej i zebrać koralowce. Zebrać je, przesadzić, nie pozwolić im umrzeć, nie pozwolić im zginąć. One są w tej chwili na wagę złota. Ja będę rozmawiać z ministrem turystyki Malediwów na ten temat. Zaproponuję mu po prostu wprowadzenie takiego rozwiązania prawnego, czy też po prostu takiego wymogu wprowadzanego do umów z inwestorami, którzy będą budowali resort, że mają obowiązek najpierw wpuścić nas i pozwolić nam na zebranie koralowców, które mają zostać zniszczone. Mają wskazać nam fragment rafy, która będzie naruszona i tam będziemy mogli wejść my. Oczywiście kolejną sprawą, którą musimy tu przemyśleć, która jest w zasadzie to jest właśnie to, co nas może zatrzymać, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie, to są finanse, bo jest to ogromne przedsięwzięcie finansowe, ogromne. Natomiast ja mam nadzieję na dofinansowanie ze strony malediwskiego rządu, może ze strony resortów, tych, które powstają właśnie w tych miejscach. Być może te resorty zgodzą się partycypować w kosztach przeprowadzenia tej inwestycji. No, to, co robimy w tej chwili, to do tej pory udało nam się wszystko robić tylko i wyłącznie korzystając z własnych środków, z własnych, oczywiście ograniczonych mocno zasobów finansowych.
Natomiast jeżeli będziemy przesadzać rafę, to absolutnie nie damy rady samodzielnie. Więc to, czym teraz będę się zajmować, bo ja dzisiaj za chwilę mam łódkę, która wiezie mnie do Male i stamtąd lecę już do Polski. To, czym będę się zajmować przez najbliższe tygodnie, to rozmowy ze stroną malediwską na temat wprowadzenia takiego zapisu, czy w jakiś sposób uregulowania tego, żeby wpuszczenie nas, zgoda na zabranie koralowców z rafy, która ma zostać zniszczona, stało się obowiązkiem. I druga rzecz, będę rozmawiać na temat finansów, bo tylko jeżeli te finanse pozyskamy, będziemy mogli po prostu zacząć to robić.